O kurwa, pa, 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 pa.
Złapałby, złapałby, tylko tak najeżdżam źle. Mark my words. Ale było już lepiej, nie? O kurwa. Ty dobrze szedł. No kurwa billboard, głupi. Teraz za wolno. O, widziałeś? Myk.
O, jest
Spróbujemy zrobić misję. Lot na księżyc.
Wjazd na wycieczkę bez biletu.
Kur...
Ona mama. <laughs> Razem z drzewem.
Pa. Robisz tak? O kurwa. Co jest? Ty poczekaj, bo laweciarza, kurwa, utknąłem na bramie. Dobra, spokojnie. Dobra, gotowy jesteś?
No, jak zarobić na bramkach.
Dawaj, dawaj.
Ha!
Ej.
<laughs>
Pa! Ja pierdolę, nie wierzę w to, że to się udało.
Essa. Oj.
O kurwa mać. Spokojnie.
Maybe.
Parkujemy. A już się przymierzałem do skoku, mówię, jakiś chłop jest.
To jesteśmy.
Co jest? Tu chłop się potknął obok mnie.
Ała. Połamało mi kurwa nogi. Dobra kurwa, tutaj.
Ten jak... Co jest? Tamten mu dał klapsa. Co jest? 100 zł godzinka.
A na dach.
Skleił elegancko.
No i tyle. O kurwa. Jaki stunt. Człowieku, no za to nawet nie powinni bana dawać, tylko kurwa punkty. 10 na 10.
Oj, oj, oj. Ale koleżka się zapłaci. Ten samochód z tymi lampami.
Ale czemu?
Jak to wygląda, kurwa, jak żaba.
O. Widziałeś?
Ale ledwo na plażę.
O! Ty, no wygląda to... Jak się przemaluje, każdy lubi co innego.
Pa!
Ale...
Jebany, człowieku, przed psami coś takiego?
No ale to przecież i tak by nas dogonili. No ta, przed psami kurwa na dachu. Gościu. Pościg by był stulecia.
Ale bez dachu. Czekaj, weź swoją pizdę.
No. Także to by było na tyle z dzisiejszego odwalania i akrobacji buletem.
Brygada lotnicza odmeldowuje się.
Ta. Widzimy się tutaj w następnych podbojach kosmosu. W naszej różowej strzale albo w innej, zobaczymy. Także salut!
No na razie, kurwa. Łochudro jebany.